Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Chwała niebieska według obietnicy Bożej jest naszą nagrodą. Sługa. Najświętsza Panno, Tyś już odziedziczyła chwałę, którą Najwyższy Pan przygotował Ci za Twoje cnoty i zasługi. Kiedyż będę mógł być świadkiem tej chwały? Kiedy ją będę oglądał z aniołami i świętymi i podziwiał jej wspaniałość? Kiedy we wspólnym z nimi śpiewie będę wysławiał Twe zasługi i oddawał Ci należne pochwały? Zostałaś wyniesiona do wysokiej chwały niebieskiej. Twoja chwała jest nie tylko dziełem łaski, którą Jezus obdarzył swoją matkę, ale także nagrodą za Twą współpracę z łaską wybrania i przeznaczenia Bożego. Tak jest, nie byłabyś wyniesiona tak bardzo wysoko, gdyby macierzyństwo Boże nie było w Tobie źródłem uczynków zasługujących. Tyś jednak miała najdoskonalsze podobieństwo do swego boskiego Syna, którego wiernie naśladowałaś w cnotach. Twoje życie cnotliwe było główną zasługą w oczach największego Boga. Maryja. Synu mój, ten tylko wstępuje do nieba, kto wprzód się święcił na ziemi. Do szczęśliwości błogosławionych wchodzi się nie przez zaszczyty, bogactwa, zdolności, ale Pan Bóg udziela jej zależnie od zasług zebranych za życia ziemskiego. Kto dobrze użył tych dóbr, otrzyma nagrodę. Albowiem u Boga nie ma względu na osobę, który odda każdemu według uczynków jego. Te dusze są najwięcej wywyższone w Królestwie Niebieskim, które na ziemi były najcnotliwsze i najdoskonalsze. Pan Bóg sądzi zupełnie inaczej niż ludzie. Ci zatrzymują się na rzeczach powierzchownych i sądzą według pozorów. On jedynie osądza sprawiedliwie każdą zasługę i cnotę. Przeznacza ci wielkie nagrody, ale chce, byś na nie zasłużył. W tym celu gotuje ci swą pomoc i łaski. Jeśli ich dobrze użyjesz, On spełni swe obietnice.
Prawda. On skupia w tobie swe własne dary, ale równocześnie wynagradza twe cnoty i dobre uczynki. On ściśle zapisuje w księgach wszystko, co tylko uczynisz dla Niego. Choćby to był najmniejszy uczynek, jak podanie szklanki wody, otrzymasz swą zapłatę. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. To cię powinno cieszyć, mój synu, że pracujesz dla Pana tak dobrego, szczodrobliwego i wspaniałomyślnego. Świat źle wynagradza swe sługi za to, że mu się chcą tak bardzo podobać. Ale ty możesz sobie powiedzieć: wiem, komu uwierzyłem. Pewien jestem, że mocen jest ustrzec mój depozyt aż do owego dnia. Żadna zasługa moja nie zginie w rękach tego Pana, któremu służę. Od Jego miłosierdzia oczekuję korony wiecznej, ale owa korona będzie tym wspanialsza, z im większą pilnością, stałością, wiernością będę się starał podobać Panu Bogu. Zrób teraz rachunek sumienia sam ze sobą. Zobacz, co czynisz, aby otrzymać i posiąść obiecaną nagrodę. Gdzie są twoje zwycięstwa? Jakie masz dobre uczynki? W jakich cnotach się ćwiczysz? Innymi słowy, jakie zasługi będziesz mógł okazać na sądzie Bożym? Sługa. Niestety, bardzo mi wstyd nawet pomyśleć, że tak mało zebrałem dotąd zasług na niebieską nagrodę. Maryja. Nie upadaj na duchu, mój synu, jeszcze możesz je zebrać. Łaska cię wzywa i przynagla. Słuchaj wiernie jej głosu. Módl się i pracuj. Opłakuj swe winy i chętnie znoś cierpienia. Składaj Bogu ofiary i wstępuj w ślady świętych, a dojdziesz jak oni do kresu szczęśliwej wieczności. Sługa. Pod Twoją opieką powstanę nareszcie z tej bezczynności, w której aż dotąd stale żyłem. Z Twoją więc pomocą będę się starał mą gorliwością naprawić bezowocne lata godne opłakania.
Czujność, łzy i pokora, umartwienie i cierpliwość w znoszeniu udręczeń będą moim udziałem. Za to wszystko nagrodą byłoby nawet kilka chwil tego szczęścia, którym święci na zawsze cieszą się ze swym Bogiem. Ale nade wszystko Bogu mam służyć dla Niego samego, ponieważ sam w sobie jest godzien, abym się starał Jemu tylko podobać. Postanawiam Mu służyć. Chcę wiernie, usilnie Jemu się podobać. Chcę pełnić Jego wolę bardziej jeszcze dla Niego samego, aniżeli dla nieskończonych dóbr, które przygotował w nagrodę za mą wierność. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.